Trust. Shiny Charizard for life. I wanna be the very best. Just know when you see me, you're looking at the very best. You could have ten Master Balls, you still can't match. The very best. Don't care about legendary birds, you can't attack. The very best.
Siemanko ziomeczki, z tej strony iBambus. E, Ostatnio ciekawym pomysłem na naszym kanale było e, top sześć Pokémonów, które byśmy wzięli na naszą wyprawę Pokémon, a dzisiaj zaprezentuję wam um, ulubiony Pokémon z każdego typu. E, taki odcinek także pojawi się ze strony Andersa, więc czekajcie na jego filmik, ale zaczniemy może teraz ode mnie, bo wtedy zaczynał Anders. No dobra, więc jak widzicie, mam tu wszystkie szesnaście, przepraszam, osiemnaście typów Pokémonów, jakie e, istnieją na e, całym świecie Pokémonów. No i co, zaczniemy od normala i zakończymy na Fairy, więc e, no tak, e, jako pierwszym, pierwszym typem jest Fairy, e, normal, przepraszam, normal type. E, jest dużo Pokémonów, które mógłbym lubić, jakie właśnie jak Aipom, um, jak, jak Pidgey, jak um, nie wiem kto jeszcze, na przykład Tauros, ale e, Pokémon, który przypadł mi najbardziej do gustu z tego typu, jest Lillipup. E, był to e, jeden z Pokémonów, który towarzyszył mi przez całą e, moją podróż w Unova Region. E, Lillipup bardzo <laughs> fajny towarzysz, można powiedzieć, taki piesek dokładnie. Wiecie, tak jak każdy kupuje jakiegoś zwierzaka, no to e, to jest akurat York. Szczególnie, że mam takie dwa podobne Yorki u mnie w domu, więc Lillipup bardzo przypomniał mi mojego małego e, pieska, więc wziąłem go do teamu i to jest mój ulubiony normal type. E, no to chyba na tyle, jeżeli wyczerpałem wszystko, co mogłem. E, przejdźmy do Fire type. Tutaj może nie być zaskoczenia, ponieważ jest to Charizard. E, no jeden z najbardziej rozpowszechnionych, e, rozpowszechnionych po Pikachu Pokemonie, który chyba jak powiemy Charizard komuś, to powie, że to jest e, symbol Pokemonów, można tak powiedzieć. E, no co, no ja nie wybrałem e, Charmandera e, w mojej e, przygodzie, jak, jak potem grałem e, w grę, bo oczywiście miałem Yellow, ale wziąłem em, no, Squirtla, ale no pamiętam, że Charizard to zawsze jest w moim sercu. Charizard jest Pokémon, którego zawsze chciałem mieć. E, no i co, więcej chyba nie mogę o nim powiedzieć. E, trzecie miejsce pewnie byście, e, oczywiście trzecie miejsce, tylko trze-, trzecia pozycja, czyli wodny, e, wodny type, water, e, water type. Jest to może dla was niespodzianka będzie na pewno, bo wszyscy pewnie obstawiacie um, kolejnego startera, który byłby Mudkip, Swampert albo Marshtomp. Nie, tutaj będzie ktoś inny, tutaj będzie Lapras, który e, też mam duży do niego sentyment, ponieważ e, no pamiętam, że to był mój pierwszy Pokémon wodny, znaczy nie, tak, wodny, bo przecież w Yellow zaczynałem z Pikachu. E, Lapras, który dzięki niemu mogłem pływać. Nigdy nie rozumiałem, czemu wygląda jak Chansey w wodzie w tych starych grach, no ale dobra, ale Lapras to bardzo się cieszyłem, że mogłem go zobaczyć i dostać go znowu w Kalos. E, był to taki, można powiedzieć, easter egg z dawnych gier. E, no, no to co, tyle z e, wodnego typu.
No Swampert by był, gdyby nie to, że ma double typing, tak? E, no tutaj bardziej chodzi o to, o ten pure, pure water type i, tak, i inne typy. Więc tutaj Lapras na pewno jest e, na mojej liście. Przejdźmy do typu elektrycznego. Na elektrycznym e, typie, no tutaj nie ma niespodzianek, jest to Luxray. Chociaż zastanawiałem się, czy nie dać Manectrike'a, bo Manectrike też jest, e, może być taki drugi Luxray, nawet szybszy Luxray, pierwszy Luxray. E, też elektryczny typ, który też mi dużo pomógł w mojej przygodzie w e, Hoenn, ale jednak większym sentymentem darzę mojego Luxraya. Lubię lwy, lubię koty, więc no Luxray to jest jednak e, ktoś, kto musi być na tej liście. Dobra, teraz przejdźmy do e, grass, e, do, do trawiastego typu. Na trawiastym miejscu będzie Leafeon. Tak, Leafeon. Jest dużo Pokemonów trawiastych, ale Leafeon chyba jest moją ulubioną e, po Umbreonie Mega, czy tą e, Evolucją. E, więc jak zobaczyłem Leafeona i Glaceona, stwierdziłem, muszę mieć Leafeona. To był mój cel, złapa, czy złapałem jego, potem wytrenowałem go w, e, przy Moss Rocku w Leafeona, no i się cieszyłem, że go miałem. Nic więcej z nim nie robiłem, ale bardzo mi się podoba jego design, więc on ląduje w jednej szesnastej ulubionych Pokemonów moich e, na tej liście. Dobra, przejdźmy e, do lodowego typu Ice Type. Tutaj jest niespodzianka, ponieważ jest to jedyny mega Pokémon, który jest na tej liście. Możecie już wiedzieć, kto jest. Jest to Mega Glalie. E, czemu Mega Glalie? Mogę dać zwykłego Glaliego, ale Glalie normalnie mi się nie podoba z designu, chociaż e, no też używałem go w Hoenn, bo lubię tego Pokemona, a jak dostał Mega Ewolucję, bardzo się ucieszyłem, szczególnie że ma inny design, jest bardziej okrągły, nie wiem, jakoś bardzo mi się podoba e, jego wygląd w, w, jako Mega Ewolucja oczywiście. To chyba tyle, jeżeli chodzi o lód. Przejdźmy dalej. Kolejnym typem jest e, typ walczący. Tu ja miałem tyle pomysłów na typ walczący, ale no jak mówiłem, pure, e, pure fighting type jest to Machamp. Machamp na pewno e, też zostanie w, mojej, e, w moim sercu, w moim, nie wiem, w mojej pamięci. E, może nie używałem go aż tyle w oryginalnych grach, ale na pewno używałem go w moim Heart, e, Heart Gold. Tam był jeden z głównych takich masakratorów e, tego regionu. E, no, co tu więcej mówić, nie ma innych fajnych e, fighting type'ów, może Hitmonlee albo Hitmonchan, nie wiem, ale Machamp na pewno tutaj zostaje. E, Pokemonem e, toksycznym, Poison, trucizną, nie wiem, typ trucizny. E, tutaj, e, tutaj jest <laughs> Pokémon, którego też naprawdę darzę wielką sympatią, jest Nidoking. E, pamiętam, że jak, go, jak zacząłem Nidorinę, od razu ją złapałem. E, Nidoran, tak, bo Nidoran to jest najpierw, jest Nidorina. E, albo Nidorino. Nidorino, tak, dobra, nieważne. E, złapałem Nidor, Nidorana. Dobrze mówię? E, no i <laughs> wytrenowałem go, był z niego wielki masakrator kolejny, Nidoking. Pamiętam to do Dzisiaj e, do dziś lubię tego Pokemona, do dziś lubię nim grać. E, ogólnie fajny wygląd i w ogóle więcej fajnych Poison type'ów nie ma. Jak się mówi w sumie Poison type, to się tylko myśli o Nidokingu moim zdaniem, albo Nidoqueen. Dobra, przejdźmy do kolejnego typu. Jest to typ e, ziemny. Ziemią, e, moim ulubionym ziemnym typem, jest, znaczy Pokemonem z, z typu zimnego jest e, Sandile. Jego cała ewolucja, chociaż Krokorok mógłby mieć tego samego koloru i byłby naprawdę fajny. Nie wiem, czemu zamienili jego shiny wersję z normalną, może jakiś błąd w grze, nie wiem, ale Sandile ogólnie podoba mi się e, Pokémon, który jest krokodylem. Fajnie to w ogóle wygląda, szczególnie, że ma już takie, jakby takie okulary na sobie, w ogóle fajnie to wygląda moim zdaniem, że moim zdaniem Sandile i jego cała ewolucja e, dobrze wyglądają, powinni być e, w mojej top szesnaście, więc e, ziemny typ należy do Sandile'a. E, kolejną może nie być niespodzianką typ latający, ponieważ jest to Swellow. Co tu więcej mówić, mój ulubiony tryb ptak Pokémon po P J-u, jeszcze przed P J-em i całą jego ewolucją. No też dużo mam z nim, duży sentyment mam do niego, też ze mną był do końca w sumie do dzisiaj jest w moim Alpha Sapphire. Um, Swellow, no fajny Pokémon, fajny ptak, bardzo podoba mi się jego prosty wygląd. Um, I to chyba tyle. Typ, typem psychicznym, który najbardziej mi się podoba, jest Alakazam. E, tak, Alakazam. Abra jeszcze może, ale Kadabra na pewno nie. Alakazam mi najbardziej przypadł do gustu. E, jego super, świetny wygląd, e, świetna siła, można powiedzieć. Jego mega ewolucja też jest fajna, ale Alakazam to jest Pokémon, który powinien być na tej liście i się tutaj znajduje. E, kolejnym typem jest e, typ robaczy, tak? Bug type. Mm, no dobra, tutaj e, wyjątek e, potwierdza regułę, że tak powiem. Tutaj będzie Heracross. Wiem, że jest to fighting pure fight, e, nie, nie jest to pure bug type, jest to połowa fighting, połowa bug type, ale e, z moim zdaniem Heracross powinien się znaleźć na tej liście. Pokochałem go dlatego, że aż go miał. Potem pamiętam, że musiałem, trudno go łapałem, w tych drzewach było trudno, lecz go złapałem w Heart Goldach i był ze mną też do końca, więc tutaj moim zdaniem należy mu się miejsce w tej szesnastce. Przejdźmy teraz do e, typu kamienistego, Rock type. E, na tym miejscu znajduje się Rhydon. E, co tu więcej mówić? Fajny wygląd, fajne statystyki. Przemienia się w, w Rhyperiora, chyba dobrze mówię. Fajnie, ogólnie podoba mi się ten Pokémon. E, prosty, z Kanto, super, tyle, dziękuję. Ghost Type, kolejny Pokémon z Kanto. Dużo Pokémonów z Kanto jest tu, bo wiecie, no, jednak ten sentyment do tej do tego regionu jeszcze istnieje. E, no i tutaj ląduje Gengar, kto inny, bo chyba nie ma innego Ghost Type'a w tej grze, e, w tym, w tej generacji, jeżeli dobrze pamiętam. E, tutaj Gengar, no, <laughs> wygląd też bardzo fajny, szczególnie ta teoria, jeżeli jest to cień Clefable, to naprawdę fajnie wymyślili to, nawet, nawet tak wygląda, no ale e, Gengar Można powiedzieć klasyk, tak? Pierwszy Pokémon Ghost w grze i jednak popularność ma na świecie. E, nic więcej nie mogę powiedzieć. Na kolejnym miejscu jest Dragonite, chyba kolejny Pokémon z Kanto, jeżeli się nie mylę. Chyba tak. A może teraz się walnąłem i on jest z Sinnoh? Tfu, nie Sinnoh, tylko Johto, przepraszam. Nieważne, no Dragonite, kolejny Pokémon na mojej liście. Fajny, miły z wyglądu e, smok, machający jeszcze do nas, kurde, zaraz zobaczycie. Um, no moim zdaniem Dragonite to jest taki... Tak, Dragonite jest chyba z Johto, bo teraz przypomniałem, przypomniałem się, że on był przecież u Lance'a w drużynie. Ale fail. Jo. Dobra, nieważne. <laughs> Dragonite w swojej nazwie ma Dragon, więc należy y, do mojego ulubionego typu smoczego. Przejdźmy do kolejnego miejsca i tutaj, jak już wspomniałem przy Grass Type, ulubionym moim typem, znaczy moim, moim ulubionym Eeveelution jest Umbreon, ale nie zwyczajny Umbreon, musi być to Shiny Umbreon. Pamiętam, miałem Shiny Umbreona z... Kolega mi go pamiętam, że mi go przysłał, bo <laughs> bardzo lubiłem tego Pokemona w jego ogólnie niebieski z czarnym, bardzo fajnie się łączy. E, moim zdaniem Umbreon powinien być na tej liście w Dark Type'ie. Nie ma innego Pokemona, który by tutaj moim zdaniem e, powinien być na tym miejscu. I co, przejdźmy dalej. Przedostatni typ jest to Steel Type, czyli um, nie wiem, jak się nazywa po polsku. Dobra, nieważne, tutaj będzie Aggron. E, też Pokémon z Hoenn, kolejny można powiedzieć. E, Pokémon, którego zobaczyłem jako Arona, bardzo mi się spodobał, taki mały piesek e, mm, stalowy, o stalowy właśnie, stalowy piesek. Tyle, że go złapie, potem zamieni się w dziwną bestię, a na końcu w wielkiego dinozaura chyba, nie wiem, jak to nazwać. E, bardzo mi się spodobał, też był w moim teamie w Hoenn. E, dzięki niemu też wygrałem ligę e, w Hoenn. No i co tu więcej mówić, bardzo fajny Pokémon. I ostatnim Pokémonem na liście pierwszej szesnastki jest e, wróżkowy typ i jest tutaj Pokémon, który nazywa się Togekiss, też Pokémon, który nie jest pure Fairy type, ale moim zdaniem to jest jedyny Pokémon, którego lubię, którego szanuję i któremu powinien być ten Fairy type i mu się należy. Nic innego moim zdaniem tu nie pasuje. Tyle. <laughs> To jest moja szesnastka e, ulubionych Pokémonów z każdego typu. E, piszcie swoje ulubione Pokémony z każdego typu i zapraszam was na oglądanie e, filmu Andersa, który pojawi się też niedługo. E, no i co, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemano!